Dzisiaj trening na mięśnie brzucha z obciążeniem. Oczywiście możesz robić te same ćwiczenia bez obciążenia. Stajemy szeroko, nóżki lekko ugięte i wyciągamy się do boku. Bok. Zostań w tej samej pozycji i skręcamy się mocno po skosie. Nie skręcaj bioder, tylko góra. Proste nóżki w kolanach, ręce w dół i obszerne koła. Najpierw w jedną stronę i w drugą. O, zostań, ręce do boku, nóżki nieco wężej, węziej i kręcimy kółeczka. Najpierw w jedną stronę i w drugą. Zostawiamy ręce, zamknij i otwórz, ściągaj łopatki, zamknij, otwórz, zamknij, otwórz, zamknij, otwórz, zamknij, otwórz to samo do góry, hop. Nie opuszczaj rąk, dłoni i łokci niżej niż linia barków. Jeszcze trochę. I ostatnie dwa razy. Raz i dwa. Ok. Przygotuj sobie, tak jak mówiłam, obciążenie. Każde ćwiczenie robimy dzisiaj trzydzieści sekund standardowo. Ja tylko włączę stoper. Przerwy dziesięć sekund między ćwiczeniami. I zaczynamy. Pierwsze ćwiczenie, idziemy do podporu na prostych rączkach. Bliziutko siebie przygotuj hantle. Hop. I będziemy do, dociągać obciążenie. Dociągnij. Odstaw. I to samo druga. Dociągnij. I odstaw. Dociągnij. Odstaw. Nie skręcaj bioder. Mocny brzuch. Jeszcze. Rozluźnij. Kolejne ćwiczenie. Kładziemy się na matę, bierzemy obciążenie blisko klatki piersiowej, odklejamy łopatki, prostujemy nóżki i robimy scyzoryk. Łopatki są odklejone, obciążenie na klacie. Trzymaj odcinek lędźwiowy przyklejony do podłogi. Jeszcze.
Oddychamy głęboko. Rozluźniamy. Ok. Następnie bierzemy sobie obciążenie. Ja wezmę jedno. Kładziemy sobie na nóżki, ręce za głowę i zwykły brzuch. Hop. Góra, broda do sufitu skierowana. Jeszcze góra i góra. Oddychaj. Cały czas głęboki oddech. Pamiętaj o brodzie. Nie ciągnij brodą do mostka, ciągnij brodą do góry. Ściągnij. Ok, idziemy do podporu z hantelkami. Hop. Bierzemy do boku i odstaw. To samo drugą. Do boku i odstaw. Boczek. Odstaw, nie skręcaj bioder. Boczek. Odstaw. Hop. Odstaw. Góra. Rozluźniamy. Następnie idziemy do podporu na prostych rączkach. Hantel wkładamy pod prawe kolano i dociągamy nóżkę z hantelkiem pod brzuszek. Hop. Oddychaj. Dłonie ustaw pod barkami. Jeszcze. Hop. Cały czas głęboki oddech. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Dociągaj. Nie spiesz się. Ok. Później przejdziemy do drugiej nóżki. Teraz kładziemy się na plecy. Ręce wzdłuż ciała. Nóżki do góry. Biodra góra. I powoli na dół. Hop. Na dół. Góra. I dół. Góra. Dół. Dół. Hop. Dół. Hop. I dół. Góra. I na dół. Cały czas pamiętamy, żeby nie zatrzymywać powietrza. Ok. Wracamy do podporu na prostych rączkach. Hantel pod lewe kolanko. Dłonie pod barkami. Hop. Dociągaj. Hop. Hop. Pod brzuszek prosto. Dłonie są pod barkami, ściągnięte łopatki.
I oddychamy. Mocno, nie spiesz się. Jeszcze chwila. Ok. Odkładamy. Za chwilę ćwiczenie bez obciążenia. Kładziemy się na plecy, nóżki do góry i na zmianę prawa ręka do lewej stopy i odwrotnie. Hop, hop, hop. I cały czas broda do sufitu. Staraj się nie odkładać główki na podłogę. Oddychaj. Hop. Ok. Idziemy do deska, do deski. Hop. Dłonie pod barkami. I na zmianę dłonią staram się dosięgnąć do kolana. Hop, odstaw, hop, odstaw, odstaw. Przeciwna ręka do przeciwnej nóżki. Jeszcze trochę. Hop, rozluźnij. Zostajemy jeszcze w deseczce. Bez obciążenia. Ręce wracają pod barki, nóżki wyprostowane i unosimy brodę. Góra i dół do deski właściwej. Góra i dół. Pamiętaj o głowie. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Oddychamy, podciągamy w dole mocno miednicę pod siebie. Hop. Idziemy do klęku podpartego. Bierzemy hantelek. Plecy proste, łopatki ściągnięte. Nie wyginamy odcinka lędźwiowego. Plecy są proste. I ręką, pokaż może przodem, ręką z obciążeniem sięgamy pod siebie i mocno do góry. Pod siebie i mocno do góry. Hop. Góra. Mocno. Nie uginaj ręki podporowej. Góra.
Pod siebie. I do góry. Góra. I od razu to samo ćwiczenie, druga strona, tak? Ręka jest pod barkiem, nie uginamy. Prosta. Lecimy. Pod siebie i do góry. Hop. Góra. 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 Jeszcze. Do góry. Mocno. Mocno pracuje bok. Hop. Ok. Wracamy na plecy. Wkładamy sobie obciążenie pod kolana. Hop. I narzucamy nóżki na klatkę piersiową i powoli opuszczamy nogi w dół. Na klatkę odklej pupę i powoli opuść nóżki w dół. Jeszcze. Hop. Trzymaj przyklejone lędźwie. Nie odkładaj nóg na podłogę. Jeszcze. Powoli opuszczamy. Ok. Odkładamy obciążenie. Idziemy do podporu na przedramionach. Hop. I bioderka na bok. Hop. Raz jedna strona, raz druga. Nóżki postaraj się trzymać blisko siebie, nie szeroko. Jeszcze trochę. Hop. Ściągnij łopatki. Ok. Bierzemy obciążenie, idziemy na bok, podpór na łokciu, na przedramieniu, obciążenie i bioderka w górę, delikatny pulsik. Pulsujemy. Oddychamy, już końcówka, jeszcze tylko druga strona i mamy koniec. Oczywiście serię możesz powtórzyć sobie jeszcze raz. Jeszcze troszkę. Pulsuj, pulsuj. Ok. I zmieniamy stronę. Hop. Obciążenie na biodro i góra. Pulsuj. Puls, puls, puls. Jeszcze. Jeszcze trochę.
Końcóweczka. Ostatnie sekundy. Puls, puls, puls. Ciągniemy do końca. Dwa, jeden i mamy na dzisiaj z głowy. Dzięki, do zobaczenia.